Czy zastanawiałaś, czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego w ogóle kupujesz rzeczy, dlaczego decydujesz się na wycieczkę do sklepu albo przeglądanie stron internetowych sklepów online? W dzisiejszym odcinku podcastu Esencjalnie chciałabym pokazać Ci kilka potencjalnych, możliwych przyczyn, dlaczego właśnie decydujesz się na wydawanie pieniędzy. Z pewnością nie są to wszystkie przyczyny, natomiast moim zdaniem są to jedne z najważniejszych przyczyn, które mogą sprawiać, że po prostu kupujemy rzeczy. Jeśli jest to dla Ciebie interesujący temat, zapraszam do wysłuchania tego odcinka podcastu Esencjalnie. Ja mam na imię Kinga, a w tym miejscu rozmawiamy o minimalizmie, rozwoju osobistym i generalnie o tym, jak lepiej, radośniej i zdrowiej żyć. I pierwsza oczywiście przyczyna to jest taka, że ich najzwyczajniej w świecie potrzebujemy. Potrzebujemy ich do normalnego funkcjonowania, do zaspokajania jakichś naszych życiowych potrzeb. W momencie, w którym zakup danej rzeczy wynika właśnie z tego zaspokojenia takiej realnej potrzeby, bo nie mówię tutaj o takiej potrzebie wymyślonej, typu potrzebuję szesnastej pary szpilek. Mówię o tych butach, bo sama to przeszłam. <laughs> Więc mam tutaj doświadczenie i mogę się nim dzielić. Natomiast mówię o czymś takim, że na przykład realnie czegoś potrzebuję, bo na przykład, no nie wiem, rozwaliły mi się buty na zimę. Wiadomo, że w Polsce jest zima, miałam tylko jedne buty na zimę, no więc teraz, żeby w ogóle móc wyjść na zewnątrz, potrzebuję kupić sobie nowe buty na zimę. I w czymś takim, w takim kupowaniu nie ma kompletnie nic złego. I to jest jak najbardziej takie kupowanie, które ja sama wykonuję, ale nie zawsze. Dlatego, że niestety mamy też właśnie drugi typ kupowania. To jest takie kupowanie rzeczy z powodu wymyślonej potrzeby albo wykreowanej potrzeby. My żyjemy w świecie, w którym, no jak wiemy, wszystko jest nam reklamowane i wszystko jest nam wciskane jako właśnie coś, co jest nam niezbędne do życia, albo coś, co sprawi, że poczujemy się lepiej, albo coś, co doda nam poczucia własnej wartości. I często jest tak, że te reklamy, ich język, sposób też prezentowania produktów w reklamach ma na celu wzbudzić w nas takie poczucie niekompletności do momentu zakupu tego produktu, tak? Czyli um, na przykład ten słynny slogan „Ty też jesteś tego warta” może gdzieś tam na poziomie podświadomym sugerować nam, że jeśli my nie kupimy tego produktu, to no właśnie, robimy to dlatego, że nie jesteśmy tego warte. Albo może dlatego, że nasze poczucie wartości jest zbyt niskie, żeby pozwolić sobie właśnie na korzystanie z tego czy tamtego produktu tej firmy. Jak się nad tym głębiej zastanowimy, jak się temu tak dokładniej i baczniej przyjrzymy, trochę z takiego poziomu uważności dużej, to zobaczymy, że tak na dobrą sprawę to jesteśmy bardzo mocno manipulowane, zwłaszcza my jako kobiety, do kupowania rzeczy, których myślimy, że potrzebujemy, ale tak naprawdę potrzebujemy ich tylko dlatego, że ktoś w nas tą potrzebę wykreował sztucznie. No, no kto to zrobił? Firmy, które produkują daną rzecz i chcą ją nam po prostu sprzedać, generując sobie dochód. Ale niestety te firmy mają też możliwość skorzystania z ogromnej wiedzy specjalistów, którzy dokładnie wiedzą, jak właśnie przygotować ten przekaz w celu tego, żebyśmy faktycznie nasze pieniądze na tą daną rzecz przeznaczyły. I kolejny tutaj um, ważny w tym naszym zmieniającym się świecie element tego wygenerowywania naszych potrzeb to jest cały świetnie rozwijający się nie tylko za granicą, ale także i w Polsce influencer marketing. Czyli generalnie są to te wszystkie osoby znane z social mediów na przykład, które to na swoich profilach przedstawiają oczywiście niby swoje życie, oczywiście jakieś tam czasami fajne lifehacki, ale również pokazują jakieś produkty, z których same na co dzień korzystają i bardzo je zachwalają, a jeszcze pod spodem, pod takim postem często znajduje się kod zniżkowy na zakup danego tutaj produktu. A więc często, znowuż to się dzieje na poziomie podświadomym w większości przypadków, ludzie myślą sobie, aha, ta osoba, nie wiem, jest fajna, ma fajne życie, fajnie się ubiera, no i ja też bym chciała na przykład, nie wiem, tak dobrze wyglądać w tym ubraniu, czyli w zasadzie tak dobrze wyglądać, więc kupię sobie to ubranie i będę wyglądać tak samo świetnie jak ta czy inna pani w internetach, tak? No tylko znowu oczywiście nasza podświadomość tutaj nie bierze pod uwagę tego, że mamy inne sylwetki, inne odcienie skóry, w ogóle inną sytuację życiową niż taka pani influencerka. No i ostatecznie w tej rzeczy albo nie za bardzo będziemy chodzić, albo nie będziemy tak świetnie wyglądać, ale w ogóle to miałyśmy w swojej szafie pięć podobnych ubrań.
No ale to nie były te, tak? To nie były, nie wiem, z tej marki, z tego materiału, ten print i tak dalej, i tak dalej. Więc to, o co mi chodzi tutaj, to zauważenie tych potrzeb, czy one są naprawdę takie nasze i wynikają z realnej potrzeby, czy też są potrzebami wykreowanymi. Trzeci powód, dla którego moim zdaniem kupujemy, to jest chęć poprawienia sobie nastroju, bo y, zakupy często są traktowane i przeze mnie też w którymś momencie życia też były tak traktowane, y, jako y, taki poprawiacz nastroju. I to wcale nie muszą być jakieś y, wielkie zakupy typu, nie wiem, kupię sobie suknię wieczorową. To może być także taki mały, nie zajmujący miejsca gadżecik, kubeczek, mała roślinka, świeczuszka, coś, co no, w zasadzie nie kosztuje dużo, powiedzmy tam dwadzieścia złotych. No ale jednak jakoś tam na chwilkę poprawia nam nastrój, zwłaszcza poprawia nam nastrój w momencie, w którym jesteśmy tuż przed płaceniem, kiedy już, już upolowałyśmy tą swoją zdobycz. Tego typu podejście, czyli poprawianie sobie swojego nastroju za pomocą zakupów, a nie za pomocą zadbania o siebie, usłyszenia siebie i zastanowienia się, co tak naprawdę dla siebie jest, dla, dla ciebie w danej chwili jest ważne, czego potrzebujesz, tylko zagłuszenie tego właśnie tym hajem dopaminowym w postaci dokonania zakupu jest czymś, co naprawdę niesamowicie potrafi wpłynąć na nasze decyzje zakupowe. I ja sama się na tym wielokrotnie łapałam, że kupowałam jakieś właśnie takie drobiazgi zupełnie kompletnie niepotrzebne mi w sytuacjach, w których gorzej się czułam, miałam gorszy nastrój, byłam smutna, byłam czymś zażenowana, zestresowana, sfrustrowana i tak dalej. I zastanówcie się i spróbujcie sobie przypomnieć motywy waszych takich właśnie drobnych, małych zakupów, czy przypadkiem nie było tak. Jestem ciekawa, czy, czy też tak miałyście, czy nie. Kolejny powód, dla którego kupujemy, to jest nuda. I tutaj z nudów kiedyś, dawno temu, chodziło się na przykład na spacer do centrum handlowego. No tak, żeby się przejść, by zobaczyć, co jest i przy okazji zazwyczaj coś tam się kupowało. Teraz tą nudę często rozbija się scrollując na przykład social media albo zerkając do newsletterów, które przychodzą na maila.
I po prostu najzwyczajniej w świecie właśnie z nudów coś tam się do tego koszyka wrzuca, bo w zasadzie przeglądanie tych ładnych zdjęć, produktów jest bardzo przyjemne. Przyjemne jest też widzenie siebie w danym na przykład ubraniu, czy swojego mieszkania z danym dodatkiem. Generalnie to nas zajmuje, to też włącza w nas to nasze prehistoryczne pragnienie upolowania czegoś fajnego. No i tak nas aktywuje, dzięki czemu nie odczuwamy tej nudy i mamy takie poczucie, że robimy coś ważnego, że jesteśmy zajęte. Na czym jesteśmy zajęte? Zagłuszaniem tej nudy. Kolejny powód, dla którego kupujemy, to żeby zaimponować innym. Jest takie powiedzenie, nie wiem kto je ukuł, szczerze mówiąc, natomiast ono jakoś tak często do mnie powraca, więc też je tutaj zacytuję, bo może o to mu chodzi, żebym go zacytowała. To jest to, że my, że ludzie wydają pieniądze, których nie mają, na rzeczy, których nie potrzebują, żeby zaimponować innym ludziom, którzy mają ich w nosie. I właśnie to trochę tak jest, że mm, zdarza się tak, że kupujemy jakieś rzeczy, zwłaszcza tutaj znowuż ubrania, dodatki, torebki, biżuterię, nie dlatego, że same chcemy, czy że same tego potrzebujemy, ale dlatego, żeby, no właśnie, na przykład zwrócić czyjąś uwagę, żeby koleżanki w pracy powiedziały, wow, jak pięknie wyglądasz, jaką masz fajną sukienkę, żeby ludzie się za nami na ulicy oglądali i tak dalej, i tak dalej. No i to też jest dyktowane znowuż taką potrzebą dowartościowania siebie gdzieś tam głębiej i zwrócenia właśnie na siebie uwagi, bycia docenionym przez innych, bycia zauważonym przez innych i przez chwilkę bycia troszkę na świeczniku. I kolejny powód, dla którego kupujemy, to czasami chęć pokazania sobie, że nas na to stać. Często w tej kategorii zakupów pojawiają się takie zakupy, które są zakupami dóbr luksusowych, które znowu nie są nam potrzebne, ale gdzieś tam budują nasz status i pokazują nam samym, a przy okazji też innym, czyli to się wiąże też z poprzednim punktem, że nas jest na to stać, że my mamy taki, a nie inny status. Tutaj te rzeczy mają świadczyć o naszym statusie materialnym i o tym, jakiego sukcesu udało nam się w życiu doświadczać, jaki sukces udało nam się wypracować. Z tym punktem wiąże się kolejna przyczyna, dla której kupujemy rzeczy, a mianowicie chęć zrobienia wrażenia na innych i chęć nawet, żeby inni ludzie nas nie tylko podziwiali, ale także w niektórych wypadkach zazdrościli nam właśnie tego, że stać nas na to, Albo że właśnie no, mamy takie nadwyżki finansowe, że właśnie kupujemy jakieś super luksusowe rzeczy, którymi później bijemy po oczach innym ludziom. I tutaj przykładem takich produktów na przykład mogą być ologowane ubrania, czy też torebki, które logo potrafią mieć większe niż ca- całą tą swoją kubaturę. Czasami pojawiają się takie mm, podszepty zakupowe, żeby kupić coś, bo to nie tyle jest takie funkcjonalne, nie tyle jest właśnie takie przydatne, potrzebne, ile po prostu właśnie świadczy o tym, że możemy to mieć, że no, kupiłam tą torebkę, ale i tak, i tak nie głoduję przez kolejną część miesiąca, tylko funkcjonuje normalnie, no więc to świadczy o tym, że świetnie sobie radzę. I to też jest taka przyczyna znowuż bardziej psychologiczna. W ogóle wszystkie te przyczyny zakupów w zasadzie, o których ja tu dzisiaj mówię, to są bardzo psychologiczne sprawy, ale warto się im przyjrzeć i warto zobaczyć, dlaczego w ogóle kupujemy. Jeśli masz pomysł na jakąś jeszcze kolejną kategorię, to oczywiście zapraszam Cię do podzielenia się nim w komentarzu. Jestem bardzo ciekawa, która z tych kategorii u Ciebie dominuje, bo to nie jest tak, że teraz wszyscy cały czas jesteśmy tak niesamowicie świadomi, że tylko i wyłącznie kupujemy to, czego potrzebujemy. Zdarza nam się czasami, mi też się zdarza, kupić coś właśnie z tych innych przyczyn. Na przykład właśnie chociażby po to, żeby poczuć się lepiej, zdarza mi się kupić sobie coś słodkiego, bo jest to szybkie, szybkie takie źródło, źródło energii, ale też wiecie, no, czekolada nie pyta, czekolada rozumie. I to wcale nie jest tak, że ja tej czekolady potrzebuję, ale właśnie po prostu chcę tak na szybko sobie <laughs> poprawić nastrój, mimo tego, że teoretycznie równie szybko poprawiłby mi nastrój głębokie wdechy i wydechy, takie typowe westchnienia, które nic nie kosztują i które też są zdrowsze, bo przy okazji dotleniają mój mózg, no i nie, nie są kaloriami, które idą w boczki, ale jednak decyduję się na tą czekoladę, więc to nie jest tak, że my nawet jeśli staramy się funkcjonować bardzo, bardzo świadomie, to jesteśmy w stanie w stu procentach zawsze być tylko i wyłącznie skupieni na tych zakupach, które mają za zadanie właśnie spełnić te nasze realne potrzeby, bo czasami po prostu kupujemy też innego rodzaju rzeczy. I to jest też okej pod warunkiem, że my jesteśmy tego świadomi i że robimy też to w granicach norm rozsądku, a nie tylko dlatego, że jesteśmy gdzieś tam gonieni chęcią zaspokojenia tych naszych emocji, które są takimi naszymi największymi napędami w życiu.
Mam nadzieję, że był to dla Ciebie interesujący, inspirujący też odcinek. Zapraszam Cię do dzielenia się swoimi obserwacjami tutaj w komentarzu. Dziękuję za obecność. Jeśli treści związane z minimalizmem, rozwojem osobistym są dla Ciebie interesujące, zapraszam do pozostania na dłużej i subskrybowania kanału Esencjalnie. Życzę Ci wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejną niedzielę.